Zbliżają się ferie zimowe. Jak co roku dzieci i młodzież ze Świnoujścia będą mogły bezpłatnie korzystać z lodowiska w Heringsdorfie. Jak się zaraz Państwo przekonają, być może ostatni raz. Umowę w sprawie korzystania lodowiska po niemieckiej stronie wyspy Uznam podpisali w poniedziałek zastępca prezydenta Paweł Sujka i burmistrz Heringsdorfu Laura Marisken.
Ja nie ukrywam, że bardzo, bardzo się cieszę z tego, że po raz kolejny e, i uwaga, myślę, że ostatni rok y, będziemy korzystać z lodowiska w gminie Heringsdorf. E, mamy zaplanowane trzy miejsca, szanowni Państwo, na terenie wyspy i Uznam, i Wolin e, i będziemy starali się w przyszłym roku takie lodowisko już zlokalizować w naszym mieście i wtedy będziemy zapraszać gminę Heringsdorf do nas e, na, na współpracę, być może na podobnych warunkach. Współpraca ta jest podpisana od trzynastego do dwudziestego ósmego stycznia, szanowni Państwo. Wstęp jednorazowy na takie wejście na lodowisko na cały dzień kosztuje normalnie trzy euro dla naszych mieszkańców. Natomiast jeżeli chodzi o dzieci w wieku szkolnym, za okazaniem legitymacji Gmina Miasto Świnoujście pokryje wszystkie te koszty dotyczące tej zabawy na lodowisku w Heringsdorfie. Państwo wiecie dokładnie, jak to wyglądało w poprzednich latach. Ja mogę tylko bardzo serdecznie podziękować pani burmistrz Laurze Marisken, że kontynuujemy tą współpracę, bo tych atrakcji takich zimowych, no może teraz jest trochę zimy na dworzu, ale przecież wiemy, jak krótko ta zima trwa, nie ma dla naszych mieszkańców, w związku z tym korzystamy z tego lodowiska. Powiem Państwu, że poniedziałki są tymi dniami, gdzie lodowisko jest nieczynne. Następuje tam konserwacja tego lodowiska, tej tafli lodowej, a od wtorku zapraszamy od godziny czternastej do osiemnastej, w środę od czternastej do siedemnastej, w czwartki, piątki i niedzielę od czternastej do dziewiętnastej i w sobotę od czternastej aż do dwudziestej pierwszej do korzystania. Osoby dorosłe oczywiście, tak jak wspomniałem, płacą za wstęp, natomiast dzieci i młodzież ze Świnoujścia te koszty będzie pokrywała Gmina Miasto Świnoujście.
W poprzednich latach lodowisko w Heringsdorfie cieszyło się wśród świnoujskiej młodzieży sporą popularnością. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku podczas ferii z lodowiska skorzystało blisko tysiąc dzieci. Koszty, jakie poniesie gmina, to około pięć tysięcy złotych. Zastępca prezydenta Paweł Sujka z planami na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wybiegł daleko w przyszłość, bo przecież w kwietniu czekają nas wybory do samorządu.
Chcemy zaplanować środki w budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. To jest tutaj nasza taka inicjatywa, żeby tego typu lodowisko powstało w Świnoujściu. Przypomnę, że było takie lodowisko w dwa tysiące bodajże piątym roku. Ono funkcjonowało przez dwa sezony. Był nawet program nauki jazdy na łyżwach, ale ten Ten podmiot, który realizował to zadanie z, w naszym imieniu, nie do końca wywiązywał się ze wszystkich spraw związanych nawet z utrzymaniem nawierzchni tej tafli. W związku z tym bardzo często wtedy też nie interweniowaliśmy. Ja wtedy byłem młodym radnym, ale jeździłem na tych łyżwach i widziałem po prostu, jak to wygląda, więc też później tak troszeczkę było mniej chętnych na to. Natomiast w tym roku, w przyszłym roku chcielibyśmy, żeby to zafunkcjonowało. Uważam, że ten, który wygra, powinien przygotować ten budżet i zaplanować takie, takie, taką infrastrukturę właśnie już na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jestem przekonany, że to jest warte tego, żeby młodzi ludzie mieli już takie lodowisko na miejscu.
A na razie przypominamy, że ferie szkolne w województwie zachodniopomorskim startują już w najbliższy poniedziałek, piętnastego stycznia.